Cześć wszystkim, mam na imię Piotrek. Chciałbym w kilkunastu odcinkach przedstawić Wam moją podróż do Australii, do tego niesamowitego kraju, a w zasadzie kontynentu. Ten pomysł powstał w mojej głowie na początku zeszłego roku. Pierwszym krokiem, żeby ta podróż w ogóle doszła do skutku, to złożenie jest wniosku o wizę, w moim przypadku turystyczną, za pośrednictwem strony internetowej Departamentu Spraw Wewnętrznych Australii. Pamiętajmy, że wiza turystyczna jest darmowa. Ale dla tych, co wolą wygodę, nie mają czasu i wydanie stu złotych to nie problem, polecam wybranie dowolnej firmy, a jest ich naprawdę wiele na internecie, o procedowanie wniosku za nas. Ja wybrałem pierwszą opcję, choć przyznam, że kosztowało mnie to dużo nerwów, ze względu na to, że podczas kilku prób złożenia wniosku system się wieszał. Gdy dostałem na e-maila pozytywną informację o statusie mojego wniosku, zabrałem się za zakup biletu. Ceny są naprawdę zróżnicowane i to jest, cena jest w zależności od wyboru przez nas terminu wylotu, przylotu oraz odstępu czasu zakupu biletu, a daty wylotu. Jeżeli chcemy mieć lot z Polski i tylko z jedną przesiadką, to jesteśmy zdani na linie lotnicze Emirates bądź Qatar. Musimy być przygotowani na wydatek w klasie ekonomicznej mniej więcej ośmiu do dziewięciu tysięcy złotych, dwudziestu paru tysięcy złotych w biznes klasie oraz powyżej czterdziestu tysięcy złotych w pierwszej klasie. Jakby to miało dla Was jakieś pocieszenie, to dodam, że jest to koszt lotu w dwie strony. <laughs> Tyle słowem wstępu. A więc zaczynajmy. siódmego listopada ruszyłem na Okęcie, aby stamtąd polecieć Boeingiem siedem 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 linii lotniczych Emirates do Dubaju. Widzicie środek wspomnianego przeze mnie samolotu i jak się w nim przemieszczam. Poziom usług i udogodnień tych linii jest naprawdę wysoki. Zrobili chyba wszystko, żeby nie było nudy podczas lotu. Jak widzicie, przy każdym siedzeniu, y, wkomponowany jest komputer, a tam filmy, gry, a nawet można obserwować, co dzieje się na zewnątrz samolotu z różnych jego stron. Jest w samolocie zamontowanych kilka też ekranów, y, gdzie podawana jest cały czas nasza lokalizacja, więc mamy orientację, ile nam pozostało do celu oraz podawane są różne parametry, takie jak wysokość, na jakiej się znajdujemy, temperatura na zewnątrz, miejscowy czas, czy tam prędkość samolotu, no i, i wiele innych jeszcze. Co do jedzenia, to jest dobre, jest go dużo i jest dobrze podawane. Żebyśmy nie zgłodnieli, to obsługa cały czas podaje przekąski, na przykład lody, bułeczki, a także serwuje wina i różnego rodzaju napoje. A więc te ponad sześć godzin szybko minęło i już będziemy lądować na lotnisku w Dubaju, gdzie spędzimy ponad cztery godziny. W sumie mógłbym też powiedzieć galerii. Tak, galerii, dobrze słyszycie. Na tym lotnisku galerii, <laughs> jakbyście mieli czas i pieniądze, tak, musicie mieć jedno i drugie. Możecie kupić na przykład zegarek za sto tysięcy dolarów, małe sztabeczki złota, które są Wsypywane do papierowych torebek, jakby były cukierkami, a nie cennym kruszcem. I tak cały ten obiekt aż kipi od ekskluzywnych wyrobów. Dobra, koniec gadki o rzeczach przyziemnych, bo Airbus A trzysta osiemdziesiąt, tak na marginesie, to największy pasażerski samolot świata, który może zabrać na pokład ponad osiemset osób, już na nas czeka. Ruszamy do Perth, do miasta, największego miasta zachodniej Australii. Będziemy lecieć ponad jedenaście godzin. Teraz to dopiero się najem. <laughs> Jesteśmy nad kontynentem australijskim, a w zasadzie już na lotnisku w Perth. Ahoj przygodo! Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!